Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na prognozę w dniu dzisiejszym. 8 grudnia Księżyc znajduje się w znaku Wagi w trzeciej kwadrze, co sprzyja spotkaniom, współpracy z innymi ludźmi. Księżyc w Wadze nastawiony jest na harmonijne relacje. Co na to karty? Odsłaniam tarota. 7 kielichów. Z kart runicznych mamy runkę Hagalaz. Kochani, no dziś króluje ewidentnie znak Skorpiona. Zarówno siódemka kielichów, jak i runa Hagalaz są przypisane do tego znaku, czyli waga, Skorpion są w dniu dzisiejszym wyróżnione. Siódemka kielichów to karta iluzji, karta marzeń, karta wielu opcji do wyboru. Popatrzcie na kartę. Widzimy na niej postać, która stoi przed wyborem. Ma do wyboru 7 kielichów, w którym znajdują się piękne rzeczy. Właściwie to nie potrafi wybrać. To energia rozproszenia, w której bardzo łatwo się pogubić. Może pojawić się dziś problem z wyborem i problem z podjęciem konkretnej decyzji. Szczególnie, że Księżyc jest w znaku wagi, co również temu sprzyja, kochani. Dziś możemy być pod wpływem czegoś lub kogoś, naśladować też czyjeś postawy lub poglądy. Jaka uwaga, jakie ostrzeżenie wypływa z karty siódemki kielichów? Moi drodzy, możemy dziś błędnie interpretować czyjeś intencje i zachowania. Na to trzeba zwrócić uwagę. Dodatkowo karta siódemki kielichów bardzo często pokazuje dużo wpatrzenia w ekran zarówno telefonu, jak i komputera czy telewizora. Także możemy dziś albo dużo oglądać, albo też sami dużo na przykład działać w internecie. Tylko pamiętajmy, aby się za mocno nie rozproszyć. Ok, dalej, runa Hagalaz. Runa Hagalaz, Skorpion. Przepiękna runa, ale też taka ostrzegająca, kochani. Runa Hagalaz w tłumaczeniu grad wskazuje, że nie zawsze mamy kontrolę nad sytuacją. Pamiętajmy, że gradowe burze były dla starożytnych kultur prawdziwą klęską żywiołową. Niespodziewane problemy mogą się pojawić dzisiaj, w dniu dzisiejszym, o czym mówi ta runka. Tymczasowe zakłócenia na drodze do osiągnięcia celu. Obie te karty pokazują nam energię chaosu i rozproszenia. I na to trzeba dziś zwrócić uwagę. Jakie rady należy jeszcze się wstrzymać z nowymi projektami. Natomiast dobry czas, aby może trochę uciec od świata i dać się komuś, czemuś zainspirować. No dobrze, kochani, jeszcze na koniec Mamy kartę pozytywnej kreacji, karta drzewa życia. Prawdziwy skarb kryje się w Twoim wnętrzu, odnajdziesz go w sobie. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkim miłego dnia.